Ten chłopiec zaszedł w ciążę, ale nikt nie wiedział o jego stanie. Na początku myślał, że uda mu się to utrzymać w tajemnicy, ale jego brzuch ciągle rósł. W szkole wszyscy zaczęli zauważać zmiany, ale myśleli po prostu, że przytył. Dziewczyny, które kiedyś się w nim podkochiwały, teraz uważały go za dziwnego, a nawet jego dziewczyna zaczęła się od niego oddalać. Ale dla dobra dziecka chłopak postanowił to wszystko zignorować. Jego jedynym prawdziwym wsparciem był najlepszy przyjaciel, który starał się pomóc mu przetrwać ciążę na każdy możliwy sposób. Pewnego dnia jego dziewczyna poprosiła, by oddał jej dziecko, ale chłopak był już w ósmym miesiącu ciąży i nie było mowy, żeby to się stało, więc ona znów go zostawiła. Zbliżał się bal maturalny, a chłopak nie mógł znaleźć niczego, co by na niego pasowało. Jedyną rzeczą, która mieściła jego brzuch, była sukienka. Na balu zaśpiewał piosenkę D L A swojej dziewczyny, ale właśnie gdy wszystko wydawało się iść dobrze, jeden z uczniów ujawnił jego sekret całej szkole. Chłopak trafił na pierwszą stronę gazety. Ku jego zaskoczeniu ojciec wcale się nie zdenerwował. Przeciwnie, wsparł jego decyzję o zatrzymaniu dziecka. Na zakończeniu roku szkolnego chłopak w końcu powiedział wszystkim prawdę, ale wtedy odeszły mu wody. Kiedy się obudził, dziecko było już na świecie. Wszyscy mu gratulowali, a on poczuł ulgę, że nie wyszło mu z tyłka, ponieważ